Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym przedstawić Państwu urządzenie do mezoterapii mikroigłowej, a będzie to roller. Jest to jedna z metod wykonania mezoterapii mikroigłowej. Każdy roller jest jednorazowy, opakowany właśnie w taką część plastikową i część papierową, którą sobie odrywamy. Takie rollery mają jedną długość, to znaczy nie mamy tutaj możliwości zmiany głębokości pracy, chyba że zmieniamy sobie urządzenie. Taką rolką nakłuwamy zarówno obszary na twarzy, jak i na ciele. Możemy tutaj pracować również na przykład na okolicy oka. Są też specjalne dermarolery, które są wąskie, mają tą rolkę o szerokości około 1 cm i wtedy możemy sobie przy okolicy oka dosyć wygodnie pracować. Na każdym opakowaniu, jak kupujemy, jest taka podziałka, przedstawiony jest, zaznaczona jest długość igieł i możliwości, jakie mamy, także mamy możliwość zakupienia sobie dermarolleru, który będzie miał długość igieł 0,3, ale również te długości pośrednie do 2 mm. W zależności od tego, jaki efekt terapeutyczny chcemy wywołać, taką długość igieł sobie dobieramy. Ja tutaj dzisiaj chciałabym przedstawić Państwu takie zasady pracy z dermarollerem. Musimy pamiętać, że w dermarollerze mamy igiełki osadzone na plastikowym wałku i one w momencie, kiedy wbijają nam się w skórę, wbijają się pod kątem 45 stopni, następnie przekręcają się w skórze i wychodzą ze skóry również pod kątem 45 stopni. Czyli w momencie, kiedy przykładamy dermaroller, wbijają nam się igły, obraca się wałek i mamy tą drogę właśnie igły w skórze, najpierw 45 stopni do 90 i znowu do 45 i igła wychodzi ze skóry. Bardzo ważne jest w pracy dermarollerem, aby wykonywać ruchy tylko i wyłącznie po prostej, czyli w linii prostej. Nie możemy robić czegoś takiego, że zakręcamy sobie wałkiem. Takich ruchów nie możemy robić, ponieważ wtedy igła będzie nam szarpała skórę w różnych kątach. A chodzi o to tylko, żeby ona przeszła właśnie tą drogę od wbicia do wyprowadzenia, stworzyła nam taki, można powiedzieć, troszkę rowek pod kątem 90 stopni. Czyli możemy dermarollerem tylko i wyłącznie pracować w jedną stronę. Najlepiej jest wykonywać ruchy na szachownicę, czyli najpierw robimy ruchy w jedną stronę, a następnie wykonujemy sobie ruchy w drugą stronę. Natomiast nigdy nie robimy czegoś takiego, że właśnie zakręcamy tym dermarollerem, ponieważ będziemy tutaj już szarpać naskórek, możemy go porysować i powstaną na skórze takie jakby troszkę zadrapania. Dermaroller możemy wykorzystywać właśnie w strefie policzków czy przy czerwieni wargowej, w zależności od tego, jak go przyłożymy. Możemy nim opracować całą twarz, szyję, dekolt lub też możemy pracować nim na obszarze ciała. Taki wałek, taka rolka jest jednorazowa. Bardzo ważne jest tutaj w pracy, żeby w momencie, kiedy przykładamy wałek do skóry, nie wykonywać takiego ruchu uderzenia, ponieważ to będzie nieprzyjemne, tylko delikatnie przykładamy sobie roller do powierzchni twarzy i wykonujemy ruch po prostej. Czyli ruch po prostej, odrywamy roller i zaczynamy znowu. Jak długo wykonywać taki roller? W zależności od reakcji skóry, od tego, jaki efekt chcemy uzyskać i pod jakim kątem wykonujemy w ogóle ten dermaroller. Jeżeli chcemy przerwać tutaj ciągłość naskórka, aby zaaplikować później na przykład jakieś serum, to wystarczy, że wykonamy go do momentu zaczerwienienia skóry. Czy Państwo pracujecie z dermarollerami, wykorzystujecie je w swojej pracy? Dajcie nam tutaj znać w komentarzach. Zachęcam też do właśnie podzielenia się swoją opinią na temat dermarollerów.